W XIX wieku w Stanach Zjednoczonych świętowanie Bożego Narodzenia dość niechlubnie wiązało się z wszechobecnym pijaństwem i imprezowaniem na ulicach miast. Mało powiedzieć, że niezbyt promowało to chrześcijańskie wartości, zwłaszcza w dniu Narodzenia Chrystusa. Pojawiła się więc myśl, szczególnie wśród duńskich protestanckich imigrantów w Nowym Jorku, by uczynić czas Bożego Narodzenia świętem bardziej prorodzinnym i przyjaznym dzieciom. Pomyślano zatem o rewitalizacji tego święta, a według ich myśli święto to wymagało dobrego, wyróżniającego się patrona. Zdecydowano, że idealnym kandydatem byłby patron dzieci. I tak się składa, że akurat 6 grudnia obchodzono wspomnienie takiej osoby. Był nim, no właśnie, wspomniany już Mikołaj z Miry. Wszakże 6 grudnia to przecież znane w Polsce Mikołajki. Z tradycji przyjęło się, że Mikołaj obdarowywał ubogich, w tym także dzieci, więc idealnie wpisał się w dobroczynną i prorodzinną wizję świąt Bożego Narodzenia. Zaczęto zatem promować duńskie imię tego świętego, czyli Sinterklaas. Patrona ubrano zaś w tradycyjny czerwony duński strój ówczesnej epoki. Nie trzeba było długo czekać, aby koncept został podchwycony przez wiele innych miast i krajów, aż stał się ponadczasową ikoną, która nieodłącznie kojarzy nam się dziś ze świętowaniem Bożego Narodzenia.